Cześć! Jestem Malwina. Oglądasz mój kanał, który powstał, by opowiedzieć Wam historię mojej choroby i udokumentować proces powrotu do zdrowia. Być może dzięki tym nagraniom uda mi się dotrzeć do osób z podobnymi objawami, które nie zostały jeszcze zdiagnozowane, a potrzebują pomocy.
To wszystko się samo dzieje, niech mnie ktoś po prostu uszczypnie. Ruszyła lawina licytacji na moją rzecz. Po prostu znajomi jeden za drugim proponują, że wystawią coś ze swoich firm i tak dalej. Jestem w szoku, jestem wdzięczna i no i nagle się okazuje, że jak już powstała grupa z licytacjami, to niezbędne jest założenie zrzutki, żeby ludzie mogli na nią wpłacać pieniądze. Także chciałam tego uniknąć, ale teraz już po prostu pójdę za ciosem. Wszyscy do mnie piszą, że mam się tego nie bać, jakiegoś hejtu czy wypominania, mam robić swoje, mam walczyć o swoje. I skoro ileś tam osób mi mówi i, i rozumie to, że ja chcę żyć, a nie siedzieć w domu i się chować, tylko te pieniądze też będą mi potrzebne na to, żeby chociażby w formie terapii uczyć się wychodzić z domu coraz dalej, jeździć gdzieś, znaczy się nie mówię nie wiadomo gdzie, nad morze to na pewno nie pojadę, ale zwiedzać coraz dalszy zamek na przykład, tak? Nie wiem, gdzieś do godziny od Gliwic albo jakieś jeziorko, żeby na jeden dzień chociaż pojechać, czy może uda mi się gdzieś na weekend, gdzieś z jakimś, nie wiem, aneksem kuchennym, żeby sobie zatankować, pojechać, po prostu wypocząć, pooddychać jakimś świeżym powietrzem, zobaczyć coś, poczuć, że ja po prostu żyję, żyję dzięki, dzięki Wam, dzięki tym ludziom i odzyskałam po prostu taką motywację, takiego powera teraz mam. Mam nadzieję, że to będzie się tak samo teraz napędzać i naprawdę tych osób, które gdzieś tam będą krytykować, będzie mniej, bo nawet obcy ludzie do mnie piszą, że mi tak współczują po prostu to, co ja przechodzę, to, co już przeszłam, to ile to w ogóle będzie trwać, że trzymają kciuki, że mnie dopingują i właśnie nawet jakieś dziewczyny do mnie piszą: hej, nie znamy się, ale trzymam za ciebie kciuki. Wiecie, jakie to jest miłe, wiecie, ile to po prostu dodaje humoru tak naprawdę. Ja to mam, pokazałabym wam, gdybym miała <laughs> włosy dłuższe na rękach, jakie ja mam ciarki z tego tytułu. Naprawdę. Jest po prostu ogrom szczęścia, karta się odwróciła i jestem wzruszona. Nie, ja nie wiem, co powiedzieć, nie będę tutaj nawijać teraz w kółko, jak to się cieszę, ale radość jest przeogromna.
Właśnie zajechałam pod Śląskie Centrum Chorób Serca. Dzisiaj będę miała założony holter, żeby sprawdzić, czy te moje reakcje toksyczne nie uszkodziły mi serca. Także pogoda jest dzisiaj niewyjściowa. Uderzam pod pokój numer sześć i jestem dobrej myśli, że wszystko z moim sercem jest ok. Jestem już po założeniu holtera. E... Byłam przerażona, jak pani wyciągnęła płyn do dezynfekcji, żeby e, oczyścić e, skórę. E, alkohol zwiększa przyczepność. Jak mi zapach alkoholu wszedł w nos, normalnie wszystko mnie zaczęło boleć, nerwy głowy zaczęły mi e, mnie parzyć. Serce mi zaczęło kołatać, ale sobie myślę, nic mi nie będzie, przecież to zaraz wyparuje. Oddychałam głęboko, mówię trzeba, ale na wszelki wypadek zapytałam się pani, czy gdyby się coś wydarzyło, yy, nie wiem co mogłoby się takiego przydarzyć, ale czysto hipotetycznie, gdyby była taka potrzeba, czy ja to sobie po prostu sama mogę poodpinać, czy to musi ktoś zrobić, e, jakiś specjalista, tak? Czy no nie wiem, czy mi się coś stanie od odrywania tego, no, no nie mam zielonego pojęcia, jakieś spięcie, zwarcie, porażenie prądem, no, no, no nie wiem, no nie znam się na tym, pierwszy raz coś takiego mam, nie chcę tutaj wymyślać i yy, pogłębiać jakiejś mojej paniki z tym związanym, nie, nie o to mi chodziło, ale gdyby po prostu jakoś mój organizm źle na cokolwiek zareagował yy, i czułabym, że po prostu muszę to ściągnąć, nie tłumacząc oczywiście pani szczegółów, bo zajęłoby to dużo czasu i tak mogłaby w to nie uwierzyć. No więc pani powiedziała, że tak, jakby się coś działo, mogę ściągnąć, ale nic mi się nie dzieje. Yy, przeżyłam ten yy, płyn do dezynfekcji, także do jutra spokojnie wytrzymam. No i zobaczymy. Jestem, tak jak już mówiłam, dobrej myśli. Mam nadzieję, że mam serce jak dzwon i wszystko będzie dobrze. Mój wczorajszy dzień przedstawia się następująco. Pewnie nie wszyscy z Was wiedzą, ale już o tym wspominałam, że bardzo wcześnie wstaję rano, około godziny piątej się już budzę i tak zaczyna się mój dzień. Na ogół już coś ogarniam w kuchni, albo rozpakowuję zmywarkę, zaczynam przyjmować leki, wychodzę z psami, mniejsza z tym. Nastawiłam sobie wczoraj zupę na wywarze z pałek kurczaka, kupionych w tym samym miejscu, z kawałkiem cebuli. Wygotowuję to, wyciągam i dopiero wrzucam warzywa.
Ugotowałam zupę z białej kapusty, z marchewką, z kaszą gryczaną, tak jak to robię często. I proces gotowania takiej zupy zajmuje mi około dwóch godzin, dlatego że porządnie wygotowuję mięso gdzieś przez półtorej godziny. No i potem godzinę gotuję warzywa, także kiedy przyszła moja pora drugiego posiłku, chciałam sobie zjeść zupę i po łyżce zupy nastąpiły bardzo silne reakcje. Pomyślałam sobie, że pewnie to przez liść selera, listek dosłownie, który wrzuciłam, ponieważ dawno nie używałam selera, bo nie miałam. I jakby odpuściłam sobie dodawanie selera do aromat, żeby był aromat, do nadania aromatu. No i cała moja zupa po prostu poszła, no nie że do wylania, ale już wiela, wiedziałam, że po prostu będę mogła ją normalnie doprawić i po prostu kogoś nią poczęstować. Oczywiście bez pieprzu, żeby mi nie wszedł w nos, bo to nadal potęguje jakieś doznania bólowe. Także jeden posiłek i od razu danie na drugi dzień zostało wyeliminowane. Pojechałam na holter, wróciłam, mówię dobra, mam jeszcze dwie pałki, bo kupiłam zestaw czterech w Lidlu i gotuję kolejny wywar. No więc znowu wrzuciłam kawałek cebuli, tym razem już nie dawałam kawałka selera. Mówię, gotuję jeszcze raz. Pokroiłam sobie, poszatkowałam warzywa, ale zanim je wrzuciłam, stwierdziłam, że dla bezpieczeństwa skosztuję mięso. Skosztowałam to mięso jeszcze raz, znaczy się jeszcze raz, skosztowałam to mięso yy, zanim wrzuciłam te warzywa. No i znowu zaczęła się bardzo silna yy, reakcja. Także stwierdziłam, że być może z tą partią po prostu mięsa jest coś nie tak. No więc nastawiłam trzecią e, partię wywaru na zupę, bo rozmroziłam sobie w mikrofalówce pałki, które miałam jeszcze w zamrażarce i wiedziałam, że są one na tyle sprawdzone, bo już z nich gotowałam wcześniej zupę kalafiorową. I znowu po kolejnej półtorej godzinie gotowania tej pałki z cebulą skosztowałam najpierw mięso i znowu dostałam silnej reakcji. Więc pomyślałam sobie, niemożliwe, że to widocznie jest reakcja na cebulę.
I patrzcie, ile z dnia straciłam na gotowanie rzeczy, których nawet nie mogę jeść i ile z tych rzeczy tak naprawdę się w cudzysłowie zmarnowało. Moje psy mają teraz jedzenie do końca tygodnia, także nawet karmy im nie muszę dawać. Plus jest taki, że oni to zjedzą, że nie jest to mięso do wyrzucenia. Ale ja straciłam w tym momencie trzy posiłki. Na szybko zaczęłam sobie robić taką, e, nie wiem jak nazwać, zapiekankę z parowaru, bo nie jest ona zapiekanką, parowarka, parowanka. Mam e, garnek z nakładką po prostu na garnek do parowania. No więc zrobiłam sobie kapustę z kaszą gryczaną, e, brokułem i marchewką na szybko i na, zrobiłam na szybko, ale czas parowania no to przynajmniej godzinę, tak? Oczywiście zajęłam się czymś w międzyczasie i nagle czuję smród. A że jestem wyczulona, to poczułam go bardzo szybko. Okazało się, że wygotowała mi się woda w garnku. Garnek się przypalił i tym samym e, zadymił e, cały obiad. Więc kolejny posiłek do zmarnowania. Akurat odwiedził mnie znajomy, e, który miał mi e, pomóc właśnie w e, paru rzeczach tam na YouTubie i w domu i tak dalej. Także załapał się na obiad. Zjadł e, z chęcią i zupę, i tą zapiekankę z parowaru. Aczkolwiek ja zostałam bez tak naprawdę e, trzech posiłków w ciągu jednego dnia, plus przypaliłam garnek. Ten garnek jak na szybko chciałam po prostu, bo smród e, mnie aż otumanił, odłożyłam go na blat i przypaliłam sobie blat w kuchni. I tak wyglądają niektóre moje dni. Oczywiście zapadła mi się prawa powieka aż z tego smrodu, z tego dymu, z tego kurczaka, którego skosztowałam, a nie mogłam zjeść, ale przynajmniej upewniłam się w tym, że nie o kurczaka chodziło. Na szczęście, bo już nie wiedziałabym, gdzie go mam kupować, tylko chodziło o cebulę. I przez tyle miesięcy jadłam wywar na cebuli i nic mi nie było. I dlaczego nagle mój organizm odrzucił? Jest coś z tą cebulą? Czy już nie mogę jeść cebuli? I dzisiaj jest już godzina ósma rano. Ja sobie nastawiłam dwie zupy na dwóch różnych wywarach, nie dodając cebuli, i mam nadzieję, że chociaż jedna z nich mi po prostu przypasuje. Na ten moment nie wprowadzam już żadnych nowych produktów, żadnych nowych posiłków z tych, które w ostatnim czasie e, zaczęłam wprowadzać, ale organizm reagował. Jestem już tym na tyle zmęczona, że odpuściłam. Robię sobie na parę dni przerwę. Do wtorku czekam na wizytę kontrolną i e, nie będę forsować mojego organizmu, bo po prostu nie mam na to siły. A tyle w międzyczasie e, się dzieje po prostu dobrego na szczęście, że odwraca to moją uwagę.
Chęć pomocy, jaką ludzie chcą mi nieść, jest po prostu przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Aż mi łzy teraz stanęły w oczach. Ale powiem Wam, że po prostu dobro wraca i super, że mam się czym zająć, że ma mnie kto odciągnąć myślami od tego, że znowu mi coś nie wyszło, bo wcześniej czułam się potwornie sama, jeszcze siedząc sama w domu, nie pracując. I zamartwiałam się tym, że znowu coś mi nie wyszło, znowu czegoś nie zjadłam, a teraz sobie myślę, okej, nie zjadłam, trudno. Ale za to zyskałam coś innego, tak? Ktoś się tu mną zainteresował, ktoś się odezwał, ktoś napisał, ktoś mnie odwiedził. Koleżanka podrzuciła mi kolejne puzzle do układania. Wieczorem wpadła też, żeby założyć zrzutkę na mój cel, także dzieje się dużo dobrego, mimo złej sytuacji, w której się znalazłam.